Kiedy nowy sezon Rolnik szuka żony? piętnastego września widzowie zobaczą pierwszy odcinek jedenastej edycji programu. Tym razem w randkowym show T V P udział wezmą dwie rolniczki, Wiktoria i Agata oraz trzech rolników Rafał, Sebastian i Marcin. Wiemy, kto otrzymał najwięcej listów Rolnik szuka żony dwa tysiące dwadzieścia cztery. Kiedy oglądać? Pół roku temu T V P jeden wyemitowała odcinek zerowy jedenastej edycji programu Rolnik szuka żony. W marcu mogliśmy zobaczyć wizytówki dziewięciorga uczestników, którzy są gotowi założyć rodzinę i poznać kogoś, kto marzy o tym samym. Zgłosili się do randkowego show, by znaleźć miłość, której brakuje im w życiu. Spośród nich wybrano pięć osób, które otrzymały największą liczbę listów. Już w najbliższą niedzielę piętnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, co wydarzy się w pierwszym odcinku Rolnika. Wiemy, kto otrzymał najwięcej listów. W pierwszym odcinku Marta Manowska, która od dziesięciu lat jest prowadzącą Rolnika, przyjedzie do uczestniczek i uczestników z listami od osób, które zainteresowały się ich wizytówkami. Wybór dziesięciu kandydatek lub kandydatów do spotkania na żywo na podstawie listów nigdy nie jest łatwy. W tej edycji miłości szukają trzydziestosiedmioletni Marcin z Mazowsza, czterdziestoczteroletni Sebastian z Pomorza, trzydziestodwuletni Rafał z Mazowsza, pięćdziesięciosiedmioletnia Agata z Mazowsza, dwudziestotrzyletnia Wiktoria z Pomorza. Uczestnik zaskoczył metamorfozą, tym razem to nie Marta Manowska zaskoczy rolników. Dwóch mężczyzn zdecydowało się w ostatnich miesiącach na życiowe zmiany, które zszokowały prowadzącą. Marcin postanowił wziąć się za siebie i efekty jego pracy na siłowni robią wrażenie. Zobaczcie, jak zmienił się w ostatnich miesiącach, metamorfoza jest widoczna gołym okiem.
Z kolei Sebastian zabrał się za długo odkładany remont domu, co może mieć kluczowe znaczenie dla jego przyszłości. Agata podeszła do selekcji listów konkretnie i szczerze. Rafał był pod wrażeniem kreatywności kobiet. A Wiktoria, zgodnie z przypuszczeniami internautów, otrzymała skrzynię wiadomości od kandydatów i nie potrafiła ukryć emocji z nimi związanych. Czy uczestnicy jedenastej edycji programu „Rolnik szuka żony” znajdą miłość, o której marzą i stworzą trwałe związki? Tego dowiemy się już niebawem.